Spójrzmy teraz na zadanie kolejne. Mamy tutaj dwa miejsca zerowe funkcji, jeden oraz trzy. Wiemy, że jest to funkcja kwadratowa. Wiemy, że do wykresu tej funkcji należy także punkt o współrzędnych zero, minus cztery, czyli mamy x oraz y, a my chcemy podać wzór na postać kanoniczną tej funkcji. Czyli mam tutaj dwa sposoby i może podpunkt A zrobię tym sposobem, w podpunkcie B wykorzystam tą, tę drugą metodę. Otóż, jeżeli mamy podane miejsca zerowe funkcji kwadratowej, to od razu powinniśmy to kojarzyć z postacią iloczynową funkcji. Tak samo, gdyby na przykład w treści zadania był podany wierzchołek funkcji, no to wierzchołek, a właściwie jego współrzędne, pojawiają się we wzorze na postać kanoniczną, no i wtedy od razu zaczynamy od postaci kanonicznej. Mamy miejsca zerowe, czyli tu mam zapisany wzór na postać iloczynową przy dwóch miejscach zerowych funkcji. Czyli podstawmy pod x jeden jedynkę, pod x dwa trójkę. Czyli mamy tak, y równa się a, bo tego nie znamy, x odjąć jeden razy x odjąć trzy. W kolejnym kroku byśmy chcieli wyznaczyć sobie a, czyli zauważcie, że mamy punkt, który należy do wykresu tej funkcji. Czyli w miejsce x możemy podstawić zero, a w miejsce y minus cztery i dzięki temu wyznaczymy a. Czyli mamy tak, minus cztery równa się a razy zero odjąć jeden to minus jeden i razy zero odjąć trzy, czyli minus trzy, czyli minus cztery to będzie trzy a. Zatem, żeby wyznaczyć a, obie strony podzielimy przez trzy, czyli a to minus cztery trzecie. Jeżeli pod a podstawimy minus cztery trzecie, to już mamy taki ukończony wzór na postać iloczynową funkcji. No i teraz, żeby z postaci iloczynowej przejść do postaci kanonicznej, to po prostu musimy wykonać wskazane działania. Czyli ja sobie minus cztery trzecie przepiszę, a wymnożę przez siebie te dwa nawiasy. X razy x to x kwadrat, x razy minus trzy to minus trzy x, minus jeden razy x to minus x, minus jeden razy minus trzy to będzie trzy. Następnie zredukuję wyrazy podobne w nawiasie, czyli minus trzy odjąć jeden to minus cztery x, dodać trzy, a następnie wszystkie wyrazy pomnożę przez minus cztery trzecie. Mamy minus cztery trzecie x kwadrat, minus razy minus da nam plus, czyli mamy szesnaście trzecich x i minus cztery trzecie razy trzy to będzie minus cztery. No i tutaj mamy postać ogólną, zatem żeby przejść do postaci kanonicznej, no to obliczymy sobie P, czyli pierwszą współrzędną wierzchołka ze wzoru minus b przez dwa a.
Zatem tak, a to będą minus cztery trzecie, b to szesnaście trzecich, natomiast c to minus cztery. Zatem minus b to będzie minus szesnaście trzecich, dwa razy a, czyli dwa razy minus cztery trzecie to będzie minus osiem trzecich. Oczywiście tutaj wynik będzie dodatni, czyli możemy zapisać, że szesnaście trzecich dzielimy przez osiem trzecich, czyli mnożymy przez odwrotność, czyli przez trzy ósme. Skracamy, mamy tutaj dwójkę, tutaj ósemkę, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka wynosi dwa. Zatem jeżeli pod x, no bo wierzchołek ma dwie współrzędne, P oraz Q, natomiast ta współrzędna pierwsza to P, to nic innego jak x w naszym punkcie, natomiast Q to będzie y. Czyli jeżeli w miejsce P do wzoru funkcji pod x podstawimy dwójkę, to wówczas wyznaczymy y, czyli Q. Mamy zatem y równa się minus cztery trzecie razy x, czyli dwa do kwadratu to cztery, czyli cztery pierwsze, dodać szesnaście trzecich razy x, czyli razy dwa pierwsze i jeszcze odjąć cztery, czyli to musimy sobie obliczyć. Czyli tak, tutaj mnożenie, czyli mamy minus szesnaście trzecich, dodać, niczego nie skrócimy, czyli trzydzieści dwa trzecie odjąć cztery, czyli mamy tak szesnaście trzecich odjąć cztery, zatem szesnaście trzecich odjąć dwanaście trzecich, ponieważ dwanaście podzielić przez trzy to da nam cztery i wówczas mamy wspólny mianownik, czyli szesnaście odjąć dwanaście to cztery, czyli mamy cztery trzecie. Zatem wierzchołek ma współrzędne dwa oraz cztery trzecie. Gdy mamy P oraz Q, wiemy także, ile wynosi A, no to możemy już teraz podać wzór na postać kanoniczną, czyli tutaj wyżej musimy podejść. Y równa się A, a A to minus cztery trzecie, X odjąć P, czyli X odjąć dwa, do kwadratu dodać Q, czyli dodać cztery trzecie. Spójrzmy teraz na podpunkt B i tutaj wykorzystamy tę metodę, czyli wyznaczymy sobie pierwszą współrzędną wierzchołka z takiego wzoru i zobaczycie, że ta metoda jest dużo szybsza, dużo krócej będzie się ten przykład rozwiązywało niż ten z podpunktu A. Otóż musicie zauważyć, że jeżeli mamy dwa miejsca zerowe, to pierwsza współrzędna to będzie pierwsze miejsce zerowe plus drugie podzielić przez dwa. Spójrzcie tutaj na wykres pewnej funkcji kwadratowej.
Miejsca zerowe to minus dwa oraz dwa, czyli faktycznie wierzchołek znajduje się tutaj na środku pomiędzy tymi dwoma miejscami zerowymi, czyli możemy powiedzieć, że minus dwa plus dwa to zero, zero przez dwa da nam zero i tyle wynosi pierwsza współrzędna wierzchołka. Wykorzystując ten wzór mamy zatem minus dwa plus cztery przez dwa, czyli dwie drugie, a więc jeden i to jest pierwsza współrzędna wierzchołka. Natomiast wierzchołek to jest zwykły punkt, czyli mamy co prawda współrzędne określone jako P oraz Q, ale to jest także x oraz y, czyli jeżeli do wzoru funkcji w miejsce x podstawimy jeden, to wyznaczymy y, czyli Q, a więc drugą współrzędną wierzchołka. Ale zanim przejdziemy do wyznaczenia Q, to na razie jeszcze wykorzystajmy sobie ten wzór, żeby wyznaczyć A, czyli ten współczynnik przy x w drugiej potędze. No dobra, no to tak. Y równa się a nie znamy. Możemy pod x jeden i pod x dwa podstawić miejsca zerowe, czyli mamy x dodać dwa razy x odjąć cztery. No i w miejsce x i y podstawmy współrzędne punktu, który należy do wykresu funkcji. Zatem cztery równa się a razy, pod x podstawiamy dwa, czyli dwa plus dwa to cztery, razy dwa odjąć cztery to będzie minus dwa, zatem cztery równa się minus osiem a, a więc żeby wyznaczyć a, obie strony tego równania dzielimy przez minus osiem, zatem a to cztery przez minus osiem, czyli minus cztery ósme, a więc minus jedna druga. No dobra, gdy wiemy, ile wynosi a, to możemy sobie wyznaczyć, czy podać już wzór funkcji w postaci iloczynowej, no bo wystarczy tutaj podstawić minus jedną drugą, czyli y to minus jedna druga, x plus dwa, x odjąć cztery. No i teraz, żeby wyznaczyć q, czyli tą drugą współrzędną wierzchołka, do wzoru funkcji w miejsce x podstawimy jeden, czyli mamy y równa się minus jedna druga razy jeden plus dwa, czyli trzy, razy jeden odjąć cztery, czyli minus trzy, czyli y to będzie minus jedna druga razy minus dziewięć, czyli dziewięć drugich. No i to sobie zapiszmy tutaj. Aby podać wzór w postaci kanonicznej, musimy znać a, no ale a wiemy, że to minus jedna druga. Musimy znać p oraz q, czyli to również mamy wyznaczone. Zapiszmy wzór na postać kanoniczną, czyli mamy minus jedna druga x odjąć jeden do kwadratu dodać dziewięć drugich.